Fiat z kolaboracją z firmą Gucci, Citroen z Givenchy czy nawet Volkswagen z Adidasem. A to tylko jedne z wielu nietypowych współprac. Raczej większość z nas, poszukując swojego wymarzonego bolidu, zwraca uwagę na wyposażenie, a czasami może się tak wydarzyć, że gadżety, które mamy w środku samochodu, mogą podwoić jego wartość. Zatem sprawdźmy, co zwykłe samochody mogą mieć niezwykłego. Golf 6 GTI, czyli na zewnątrz, no co, zwykły Golf, co ja w ogóle pierdolę. Bo tak właściwie z zewnątrz to zwykłe GTI. Miało ten sam silnik, ten sam zawias, układ wydechowy, no wszystko było to samo. Ale środek był spełnieniem marzeń Sebka z blokowiska. Patrzysz, no jest jakby szybciej, dywaniki przeszyte czerwoną nicią, boczki foteli też i w końcu patrzysz na środek fotela, a tam Abibas, w sensie, że Adidas. Tak, ta wersja miała fotele, które wyglądały, jakby ktoś je uszył z bluzy Adidasa. No po prostu petarda. No fakt, pewnie to nie odmieni waszego życia na nowo, ale jako zabieg stylistyczny da wam trochę więcej szacunku na osi. Wcześniej też wspominałem, że nic się nie zmieniło względem seryjnego GTI. No i pierdolę. Dzięki tej kolaboracji też dostaliśmy nowy wzór felg. Aha, no i była jeszcze wersja Pirelli, ale w Golfie 5 zmieniała ona dokładnie to samo co Adidas, czyli fotele. Teraz zamiast znaku zasięgu telefonicznego mieliśmy ślad opony i przeszytą na żółto kierownicę. Ale nie każdy jest dresiarzem, niektórzy cenią sobie styl i elegancję. No to też dla takich czubów wyszedł Fiat z inicjatywą i zbudowali to. No dobra, zdaję sobie sprawę, że 500 no nie jest jakaś mega śliczna ani dojebana. Ja to wiem. Pewnie ktoś zwrócił uwagę na tę zielono-czerwoną naklejkę. No wygląda trochę, jakby cię poniosła fantazja i byś kliknął na Alibabie naklejki sortuj od najtańszych. Ale tak na szczęście nie jest. To jest, drodzy państwo, oryginał. Tak, to jest wersja Gucci, czyli tych od mega brzydkich i drogich ubrań. Jak dla mnie mogli sobie darować te naklejki, ale chuj, można odkleić. W środku zaczyna się robić ciekawie i tutaj mi się naprawdę podoba. Mamy całkowicie inne wnętrze, a mogło ono być całkowicie czarne albo czarno-białe. No i czuć pieniądz. Fotele ozdobione w kolorach marki z wytłoczonym logiem włoskiego domu mody. Do tego dochodzą jeszcze pasy i emblematy. Naprawdę wygląda to dobrze. Razem z tą edycją Fiat wypuścił nowy wzór felg. Jak na moje siedzą fajnie. Jeśli ktoś jest mega zajarany tematem mody, to myślę, że taka fura to dla niego must have. A takiego bandziora dostajemy już od około 30 klocków. Ale tak jak zacząłem się zagłębiać w temat, to ich chyba wszystkich pojebało. Co oni wszyscy się tak czepili tej 500? Serio, były jeszcze wersje takie jak, uwaga, Diesel, Riva, Rona Arab, CQ, Barbie, Miss 60 i nie wiadomo co jeszcze. No było tego w opór, było tyle wersji wyposażenia tego małego popierdalaczka, że mi się w głowie nie mieści. Niestety, mimo że to edycje limitowane, oprócz wcześniej wspomnianych nowości we wnętrzu nie doczekaliśmy się żadnych zmian mechanicznych. Ale tak jak na to patrzymy, no to samochód ten może się wydawać nieco kobiecy, przecież żaden samiec alfa do takiego nie wsiądzie, bo ino tylko bymka. Ale rozglądając się dalej, Francuzi też potrafili zrobić coś fajnego. Generalnie to bardzo mało informacji jest na temat tego modelu i raczej ciężko jest go kupić, ale tak, Givenchy Makeup zrobiła samochód dla kobiet. W zasadzie to DS, czyli Citroen go zrobił, a ta firma go troszeczkę upiększyła, a więc tak na szybko. Firma, co zajmuje się makijażem, wzięła DS-a 3, pierdoliła mu biały matowy kolor, różową deskę rozdzielczą i to ważne, dwa podświetlane lusterka w słonecznikach. A to istotne, bo jak wyjeżdżał z salonu, to w podłokietniku miał zestaw kosmetyków do makijażu. Czajcie to? Oprócz tego w tym modelu wychodziły chujowe silniki, takie jak 1.6 THP czy 1.2 PureTech. Wyprodukowali tego jakieś 1200 sztuk. Natomiast do tej pory nie jestem w stanie się domyślić, co projektant miał w głowie, projektując Mazda 121. Wygląda jak nieślubne dziecko Multipli i Seicento, ale nie o tym. Mazda kiedyś zrobiła samochód we współpracy z Haribo. Tak, tymi żelkami i ten samochód wychodził tylko w żółtej wersji, która nazywała się Goldie. Ale smaczków było dużo, bo oprócz wcześniej wspomnianych żelków o smaku przepalonego oleju i rdzy była no po prostu fajna. W środku mogliśmy znaleźć kierownicę, a na jej emblemacie złoty miś, roleta tylnej szyby no w misie, no i na dokładkę kołpaki w misie.
Wszystko było w misie w tym modelu. Ale na tym nie kończymy. Kolejny i myślę, że już bardziej popularny to Harlekin. Polo Harlekin. Nie wiem jak wy, ale ja bym sobie takiego kupił. Wygląda, jakby był składany z czterech różnych samochodów. I tak oczywiście było. Tylko że fabrycznie, a nie u Mariana w garażu w Zadubsku Dolnym. Serio. Brali cztery różne modele polówek i z jednego sobie wzięli żółte drzwi, z drugiego czerwone i tak dalej. Powstał jako narzędzie marketingu, żeby ludzie zobaczyli, jak łatwo można zmienić dowolne części karoserii, ale zmiany nie były tylko tam. W środku kolorowa kierownica, no szał chuja, fotele jak z PKS-a, inna gałka zmiany biegów, no można było dostać oczopląsu, ale naprawdę fajnie to wyglądało. No i jest jeszcze coś takiego jak Lancia Y. Kojarzycie? Bo ja za chuja nie. W ogóle ktoś kiedyś z was miał Lancię? No ale mniejsza, do tego przyczepa dobrało się Versace. Ci projektanci, coś jak Gucci, i doposażyli tą pokrakę i wcale już taka biedna nie była. Dali jej brązowy lakier, który wygląda jak coś, czym strzelałem w porcelanę o 7 rano na Megakacu. Ale nie powiem, wzór naprawdę ciekawy. W środku już widać, że tanio nie jest. Widzicie te fotele? Przecież one wyglądają jak dzieła sztuki. Ogólnie to była najlepsza wersja wyposażenia. Silniki? Pewnie pomyślisz, że to jest jakaś wersja Prestige Plus, Premium, Super Mega. To będzie chociaż jakieś doładowane 1.4. Chuja tam wpierdolili zwykłe wolnosące 1.3, 1.4 albo gnojówkę 1.3. Ale ten samochód to się raczej kupowało, żeby do torebki pasował. No dobra, bo pierdolę i pierdolę o tych chujowych babskich autach dla hype bestii, ale dla prawdziwej Sigmy zostawiłem ostatni samochód, a jest to Jeep Wrangler Call of Duty Modern Warfare 3 Edition. Tak, był oczywiście wyposażony w silnik 3.6 Pentastar, a jego właściwości terenowe? No po prostu zajebiste. A teraz przejdźmy do wyposażenia, bo mechanicznie jak to w pozostałych nic się nie zmieniło. Za to wnętrze to totalny kocur. Wszędzie widać, że to jest edycja limitowana. Na połąku przed pasażerem, zagłówkach, wycieraczkach, z przodu, z tyłu, w bagażniku, na kole zapasowym, na błotniku, na homoseksualistach. Kurwa, wszędzie jest napis Call of Duty. Nawet na zegarach, które świeciły się na zielono, nawiązują do samej gry. Z zewnątrz chłopaki z Jeepa dopierdolili tam jeszcze, a co? Wyciągarkę, 32-calowe koła i podnieśli zawieszenie o 2 cale. Wyprodukowali 200 sztuk. I na sam koniec Fiat Stilo, ale nie taki zwykły, bo to edycja od samego mistrza kierownicy, Michaela Schumachera. Fiat Stilo. Ja wiem, nie brzmi to ani trochę dobrze. To tak jakby zrobić sportowe Seicento. No i właśnie, to oba te samochody wychodziły w wersji Schumacher. Czajcie, jak to musiało wyglądać? No siema Michał, dzięki za wyścig, weźmiesz się, podpiszesz pod Fiatem Stilo i Seicento, żebyśmy mogli zrobić z niego wersję specjalną? No tak pewnie było, mówię wam, nie ściemniał. Zmiany były tylko i wyłącznie wizerunkowe. Oprócz emblematów Stilo miało do wyboru dwa silniki, 1.9, legendarny JTDM, no i 2.4 170 konne, który siedział w wersji Abarth i to do mnie już bardziej przemawia. Stilo względem seryjnej wersji miało inny zderzak, aluminiowe nakładki na homosie, dokładki na progach, kierownicy w skórce, no i wyglądało dalej nudno, ale w ciekawszy sposób. No więc to by było na tyle. Albo dobra, niech będzie. Może się wam po nocach będzie śniło. Nissan Micra Coupe Cabrio Pink Edition. Tak, dodaję to jako ciekawostkę, ale fabrycznie wychodziło z takim zajebistym kolorem. I tym wielorybem kończę tą piękną podróż. Mam nadzieję, że przybliżyłem wam delikatnie najciekawsze kolaboracje lub wersje samochodów, a może to wy znacie jakieś ciekawe wersje popularnych wozideł? Dajcie znać w komentarzu. Cześć!